Już czas odpuścić, mały misiu.
<laughs> Jeszcze raz!
<laughs> Dobrze ci idzie, Rosie.
Super! Fajna zabawa, Kicku! <laughs>
Buju, buju.
Jeszcze raz.
Hej, ha, wyżej, wyżej!
<laughs> Ja też, ale nie tak wysoko.
Gwiazdka!
O, śliczna.
To nie gwiazdka, to jest świetlik. <laughs> Szybko lata i łaskocze w nosek, mały misiu. <laughs>
Haha, to prawda. <laughs> Hu, a, łaskotek!
<laughs> Urocze imię.
Ja ich tam nie lubię. Są obrzydliwe, dziwne, że aż przechodzą mnie dreszcze.
Ach, nie wiem jak wy, ale ja jestem gotowy do spania.
Kicek ma rację. Czas już iść spać. Może spotkamy się tu jutro rano?
I możemy znowu poskakać.
Dobranoc wszystkim.
Dobranoc.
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 Łaskotek!
Leć, malutki. Czas wracać do domku. O, on chyba nie może latać.
Wziąć!
Hmm, mały miś ma rację. Lepiej zostań z nami, dopóki nie będziesz mógł znowu latać.
Łaskotek!
Na plac zabaw!
Tak, na plac zabaw!
Dzień dobry, dzióbku. A gdzie jest Bruno?
Zaraz będzie. Tak wybornie się wczoraj bawiliśmy, że na pewno zaraz będzie.
Woohoo! Patrz na mnie, Rosie!
<laughs> <laughs> Nieźle, Kicku.
Nieźle! Jest świetnie!
Chodź, mały misiu, jesteśmy spóźnieni na plac zabaw.
Łaskotek!
O, wszyscy będą czekać.
Łaskotek!
U. Hmm? A może łaskotek pójdzie z nami na plac zabaw?
O, plac zabaw! O, wow. Łaskotek!
Uhu, tylko się do niego za bardzo nie przywiązuj. Pom, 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 pom. Przepraszam za spóźnienie.
A, no, w końcu. Chodź, pobujaj mnie.
Co tam masz, mały misiu?
Łaskotka!
Ale ładny! Ale słodki!
Fuj, tylko z dala ode mnie.
Czemu go trzymasz, mały misiu?
Nie może latać. Opiekujemy się nim, dopóki znów będzie mógł. Prawda, mały misiu?
Huśtawka! Pchaj!
<laughs> Jeszcze nigdy wcześniej nie huśtałam owada. <laughs>
Hej, mały misiu, chcesz poskakać na trampolinie?
O, łaskotku?
Lepiej nie. Źle się czuję.
O,
Rosie ma rację. Trampolina jest dla niego za skoczna.
To może ty poskacz na trampolinie, a dzióbek zajmie się łaskotkiem.
co?
Skaczę!
<laughs> Dobrze.
Skaczę! Skaczę!
Chyba to załapał.
Ha, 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 ha. Łaha! Łaskotek! Uuu! Łaskotek!
Co się stało, mały misiu?
Łaskotka nie ma!
O,
Nie mógł odlecieć ze złamanym skrzydełkiem.
miałeś na niego uważać, dzióbku.
I uważałem, ale musiał mi się wymsknąć.
Nie martw się, mały misiu. Znajdziemy go.
Tak jest.
A dzióbek popilnuje w tym czasie małego misia.
Nie, hej, gdzie idziecie?
Chodźcie wszyscy.
Ptasia!
O, nazywam się Dzióbek.
O, witajcie. Kto wygrał?
Witaj, dębiaku. Nie ścigamy się. Szukamy małego łaskotka.
Nie widziałeś go?
Hmm, a jak on wygląda?
E, jest żółty, puszysty i świeci w ciemnościach.
Wygląda tak. Łaskotek! Łaskotek!
Chodź tutaj!
Nie umiem ich rozróżnić.
Łaskotku!
To tylko owad. Owady nie mają imion.
Tam!
Hej, stój!
Nie pozwól mu uciec, Filipie!
Ała!
O, dałeś mu uciec!
Nic mi nie jest. Dzięki, że pytasz. O, tam jest! Chodźmy!
Mówiłem mu, żeby się do niego nie przywiązywał. A on nawet nadał mu imię. O, to on! Łaskotek! Łaskotek! O, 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 wracaj!
Od owadów po misie. Wszyscy o siebie dbamy w ogrodzie świata.
Ech,
Więcej! Więcej!
nie mam już siły. Chcę stąd zejść.
Mały misiu!
<laughs> Chodź zobaczyć!
Hej, mały misiu!
Zobacz, kogo znaleźliśmy!
O, ktoś chce cię zobaczyć, mały misiu.
Ech, idę do gniazda, żeby się zdrzemnąć. Dobranoc.
O, łaskotek!
Tak!
Nie, ja mam łaskotka.
Nie, my go mamy.
My pierwsi znaleźliśmy! Nie, my!
Ja.
A,
Czy któryś z nich jest twoim łaskotkiem?
nie.
Może łaskotek musiał już iść.
Na pewno jest szczęśliwy, gdziekolwiek jest.
Łaskotek.
Pomocy!
To chyba dzióbek!
Uspokój się, dzióbku.
Jak mam się uspokoić? One są takie obrzydliwe, są po prostu straszne.
Co jest? Słyszeliśmy twój krzyk.
Uhuhuhu, oto nasz malutki owad.
Usiadłem na nim.
Łaskotek!
Wiesz, co to oznacza, mały misiu? Łaskotek znów może latać.
Leć!
Dobrze się zachowałeś, mały misiu. Musiał wrócić do swoich przyjaciół.
<laughs> Patrzcie wszyscy!
Hehehe! Łaskotek!
<laughs> Patrzcie na to! <laughs>
Papa! <laughs>
Bzz, bzz. Zgadnij, kto to taki?
Kicek brzęczący na trampolinie?
<laughs> Nie, głuptasie. <laughs> Udaje owada. <laughs> Bzz.
A jak on ma na imię, Kicku?
Łaskotek!
<laughs> To nie masz nic przeciwko.
Ła!
<laughs>
<laughs> O, łaskocze! <laughs> Przestań, Rosie! Przestań! <laughs>